I pani Joanna Mucha, dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Platforma Obywatelska, Koalicja Obywatelska, to jest w ciągu pół roku druga pani kampania.
Tak jest.
Jak ta kampania wygląda? Ta kampania waszego ugrupowania albo w wydaniu waszego ugrupowania, wiadomo, że wtedy to w innej formacji startowało, wygląda na tle tamtej kampanii.
Myślę, że każda kampania jest jednak w jakiś sposób inna i myślę, że to, że wyniki poprzedniej kampanii daleko odbiegały od tych sondażowych, że to bardzo też zaciążyło na tej kampanii. Poza tym, no jednak jesteśmy w trochę innej konfiguracji, to też jest zupełnie inna kampania.
Powinno być łatwiej. Prawdę mówiąc, nie mam wrażenia, obserwując z boku, że jest łatwiej.
Nie, jest po prostu inaczej. Ja mówię o tym, że jest po prostu inaczej. A poza tym to, że idziemy nie w tym konglomeracie różnych partii, tylko jednak no jest nadal koalicja, ale koalicja trochę węższa, to oznacza, że też koordynacyjnie jest to po prostu dużo, dużo łatwiejsze.
Co to znaczy inaczej? No ale to są raczej takie przydatki nie definiujące tego, co jest trzonem. Więc czy pani jest zadowolona z tej kampanii? Nie swojej. Czy pani jest zadowolona z kampanii wyborczej swojej partii?
A myślę, że na rozliczenia przyjdzie czas za tydzień. To jest akurat najgorszy czas do tego, żebyśmy w tej chwili prowadzili jakiekolwiek rozliczenia.
Rozliczenia zwykle prowadzi się po przegranych, nie po zwycięstwach.
Rozliczenia prowadzi się, rozliczenie prowadzi się i po wygranej, i po przegranej.
Podsumowujemy po wygranej, rozliczamy po przegranej. Tak?
To nie miało tutaj żadnego podtekstu.
Mhm.
Natomiast myślę, że dzisiaj jest jeszcze czas na to, żeby walczyć. I tym bardziej, że ja jestem absolutnie przekonana o tym, że sytuacja jest niejednoznaczna. Znaczy, wiem, że jest masa ludzi, która już uważa, że wszystko jest rozstrzygnięte. Mamy sondaże właściwie każdego dnia publikowane nowe i one w sposób, znaczy pokazują nam, że sytuacja jest nierozstrzygnięta. W zależności od tego, czy Konfederacja wejdzie, czy PSL i Kukiz 15 wejdzie, czy nie wejdzie, sytuacja może być bardzo, bardzo różna. Uważam, że jako strona opozycyjna jesteśmy w stanie te wybory wygrać.
Nie zmarnowaliście w tej niedzieli, tej ostatniej niedzieli?
Ale to jest okej. Ostatnia niedziela, jest jeszcze ostatnich 5 dni kampanii.
To dobrze usłyszałem potwierdzenie?
Można pewnie było zrobić lepszą konwencję, tę końcową, ale tak jak mówię, na rozliczenia i na podsumowania przyjdzie czas po wyborach. Teraz trzeba walczyć.
Czy to był dobry pomysł, żeby występował Lech Wałęsa?
Uważam, że to nie był dobry pomysł. Uważam, że to nie było najszczęśliwsze zaproszenie Lecha Wałęsy na tę konwencję. Natomiast wydaje mi się, że dzisiaj mamy naprawdę ważniejsze rzeczy do omawiania niż słowa Lecha Wałęsy, czy też inne rzeczy, które pojawiają się w przestrzeni publicznej.
Zrobiłem dzisiaj test w redakcji, 20 parę osób. Zadałem pytanie, czy wiecie, jakie jest hasło koalicji, hasło wyborcze.
Jutro może być lepsze.
To pani wie. Jedna osoba wiedziała. To pomyślałem sobie, że to chyba nie jest za dobre hasło, skoro 1 na 25 W redakcji.
I znowu skupiamy się moim zdaniem na rzeczach, które są mniej istotne. Dlatego, że ten...
To jest może mniej istotne, ale pomyślałem sobie, czy udana jest kampania, na ile udana jest kampania, gdzie nawet takie rzeczy, taka rzecz zupełnie podstawowa, gdzieś nie wchodzi ludziom do głów.
Ale my na tych pięciu ostatnich dniach, na tym ostatnim tygodniu mamy bardzo wyraźnie jakby zarysowaną sytuację. Mamy Jarosława Kaczyńskiego, który dokładnie mówi, co się wydarzy, jeśli on wygra wybory. Czyli mamy dokładnie jakby zdefiniowaną sytuację. Czyli po pierwsze uderzenie w sądy. Co znaczy uderzenie w sądy? To znaczy, że wychodzimy z Unii Europejskiej. To znaczy, że nie dostajemy pieniędzy europejskich. Bo to trzeba widzieć jako spójną całość. To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, te elity, które on nowe będzie tworzył, czyli elity w stylu pana Banasia i w stylu, nie wiem, tych ludzi, do których przemawiał pan Ardanowski. To jest zarysowana wizja państwa. Czyli mamy de facto państwo, które wychodzi ze swoich ról i musimy na tym państwie stworzyć pewnego rodzaju protezę. Bo jeśli... Ja sobie przypominam w tej chwili to, co mówił Sienkiewicz pod koniec naszych rządów. On mówił o tym, że państwo z tektury, już nie pamiętam dokładnie, teoretyczne, tak jest.
Nie teoretyczne było.
Tylko że on wtedy w tych nagraniach mówił o tym, że instytucje nie współpracują między sobą i w związku z tym nie daje się rozwiązać pewnych spraw Polaków. Dzisiaj problem jest dramatycznie głębszy.
Że one współpracują ze sobą.
Nie, bo nie.
Poniekąd tak. W tym ciągu technologicznym, tak?
W ciągu technologicznym tak, ale jest gorszy problem.
Znaczy jeszcze sądy nie współpracują, ale...
Ale jest gorszy problem.
Mhm.
W tych instytucjach wewnątrz, tam nie ma pracy. Taśmy Ardanowskiego to pokazały. Czyli jest instytucja, która ma się zająć bardzo konkretnymi zadaniami i ona się tymi zadaniami nie ma możliwości zająć, tak? Bo ludzie są tak dramatycznie niekompetentni, boją się podjąć jakiejkolwiek decyzji, nie zajmują się nimi. Jeśli ja mam sytuację u siebie na Lubelszczyźnie i widzę instytucję podległą pod wojewodę, gdzie pracę tracą ludzie, którzy zajmowali się tym całe swoje życie zawodowe i naprawdę nie byli w żadnej partii, nie byli w żadnej organizacji, po prostu byli urzędnikami z krwi i kości, którzy...
I tak jak mówił u Ardanowskiego, jak rozumiem, że wszyscy są z pisowskiej rekomendacji, ci nowi, którzy ich zastępują.
Tak.
Mhm.
Znaczy przyniesiono w teczce po prostu nazwiska osób. Tak się składa, że to jest jakaś rodzina jednego z ministrów pisowskich, którzy nie potrafią w ogóle swojej pracy wykonywać. Co to znaczy? Znaczy, to znaczy, że my dzisiaj mamy już państwo, w którym instytucje obumierają, tak? One usychają w pewien sposób, stają się pewnego rodzaju atrapami i to trzeba czymś zastąpić. I czym to zostanie zastąpione? Tym, co znamy sprzed 89 roku, co znamy z Rosji, co znamy z Węgier. Czyli państwem, które działa w ten sposób, że idę do funkcjonariusza PiS-u, żeby cokolwiek załatwić. Jeśli chcę dostać się do lekarza, to muszę iść do sekretarza pisowskiego, żeby to załatwić.
I jakby ludzie sobie tego nie uświadamiają, że to jest ta alternatywa, bo my cały czas mówimy o tym, że na wschód, że cywilizacyjnie i tak dalej. Tak, tylko że to jest tąpnięcie całego państwa w tej perspektywie tych ewentualnych 4 lat.
Czyli krótko mówiąc, bo ja rozumiem, że pani troszeczkę, nie troszeczkę, że pani po prostu wymieniła główne punkty natarcia albo opisu, te kierunki na najbliższe dni, czyli A. Państwo Banasiów, B. Państwo nieudolne, C. Państwo, które traci dziesiątki miliardów złotych, bo łamie prawo.
Tak jest. I to są tylko oczywiście te główne punkty, bo tych punktów jest więcej, jeśli byśmy popatrzyli na politykę zagraniczną, na armię, na cokolwiek, tak naprawdę wszędzie te straty są potworne.
Dlaczego prawie połowie Polaków, bo różnie, to pani wspomniała o sondażach, od 42 do 48 z groszami, prawie połowie Polaków albo oni tego nie widzą, albo im to nie przeszkadza.
Ale spróbujmy spojrzeć na to.
A może, przepraszam, bo tylko sobie teraz głośno myślę, może połowa Polaków myśli, skoro opozycja, wcześniej ta opozycja była władzą, nie dali nam 500+, mówiąc, że się nie da, a my dostajemy, to wszystkie ich opowieści, że 500+ nie tylko jest powodem do wdzięczności, ale jest powodem unicestwienia dużej części tej pani opowieści, z którą ja się zgadzam, ale połowa wyborców nie.
Za chwilę do tego dojdę, ale
Bo jak jest na 500, to znaczy, że państwo jest w dobrym stanie. O co?
spróbujmy na to spojrzeć z drugiej strony.
Mhm.
PiS, mimo tego, że ma telewizję publiczną, która stosuje tresurę do nienawiści, bo ja uważam, że to jest trening do tego, żeby nas nienawidzieć, czyli media publiczne. Potwornie duże pieniądze liczone w miliardach, dziesiątkach miliardów złotych, które zostały przekazane ludziom. Kościół, który jest po ich stronie. Mając trzy tak potężne bronie, a oni są dzisiaj na etapie takim, w których my możemy z nimi wygrać. I tylko i wyłącznie od mobilizacji zależy, czy wygramy, czy nie wygramy. Więc ja słyszę przez ostatnie 4 lata pytanie zadawane non-stop przez wiele osób, również przez pana, jak wygrać z populistami. Z populistami to jest walka Dawida z Goliatem, tak? A mimo tego, że oni dysponują tymi trzema potężnymi narzędziami, jesteśmy w stanie z nimi wygrać. Więc teraz, jak popatrzymy na elektorat, jak popatrzymy na badania, wiemy, że duża część tego elektoratu, który głosuje dzisiaj na PiS, to jest elektorat, który sam mówi o sobie, że jest w pewien sposób transakcyjny. Znaczy oni podpisali pewnego rodzaju umowę z PiS-em. Wy dajecie nam...
Ale oni mówią, że PiS dotrzymuje tej umowy.
Tak, wy dajecie nam 500, 13. emeryturę i tak dalej i my w związku z tym będziemy na was głosować.
Ja uważam, że my powinniśmy byli od samego początku tej kampanii wyborczej przede wszystkim mówić o tym, że można mieć Polskę z programem 500+ i z dobrymi usługami społecznymi. Czyli i 500+, i dobra służba zdrowia.
A pani mówi, mogliśmy mówić od początku, to znaczy nie mówiliście od początku?
To znaczy, że zaczęliśmy mówić o tym od jakiegoś momentu, ale za późno. Znaczy, trzeba było uczynić z tego wątku jeden z najważniejszych naszych wątków kampanijnych, żeby powiedzieć, że to 500+ nigdy na pewno nie zostanie odebrane. Że ta 13. emerytura to jest to, że ta 13.
Pani cały czas to mówiliście.
emerytura to jest to, co zostanie zagwarantowane i będzie wypłacane co rok.
Pani okręg wyborczy jest Lublin i okolice.
Tak, zachodnia część Lubelszczyzny.
Jak daleko ta zachodnia wś, czyli ile kilometrów w stronę zachodu od Lublina, jak daleko sięga ten okręg?
No to jest Łuków, to są Puławy, to jest Kraśnik, to jest Janów Lubelski. Jeśli chodzi o te...
To są, że tak powiem, politycznie to są dwie kompletnie, rozumiem, odrębne krainy. Lublin i ta reszta, tak?
Nie do końca, różne są miasta. Jeśli chodzi o miasta powiatowe, one są takie, powiedziałabym, pół na pół, ale na przykład jest Janów Lubelski, gdzie no, głosy na nas są raczej rzadkie, tak powiedzmy delikatnie. Także są bardzo, bardzo zróżnicowane te miasta, ale jest na przykład, nie wiem, czy w Łęcznej, czy w Puławach.
A Janów to jest tam, gdzie jest...
A to jest bardziej już na południe.
Okej. A czy tam się atmosfera, bo to jest pani druga kampania w ciągu, jak powiedziałem, w ciągu tego półrocza, czy w ciągu tych paru miesięcy atmosfera się zmieniła? Wokół na przykład opozycji, kandydatów opozycji, krótko mówiąc, łatwiej jest prowadzić kampanię, czy jest trudniej?
Nie zmieniła się jakoś dramatycznie. Ja mam wrażenie, że sytuacja jest bardzo podobna w rozmowach, w tym, w jaki sposób, jak się kontaktujemy z ludźmi, to jest bardzo podobnie. Natomiast ja uważam, że ponieważ to są wybory jednak, które mają znacznie większe znaczenie i ludzie to czują, że te wybory, tak, czują, że to są wybory o większą stawkę.
Czują?
Jednak wybory do Parlamentu Europejskiego są wyborami, kiedy wysyłamy kogoś do Europy, to jest mniejsza stawka. Myślę, że teraz ludzie czują, że rzeczywiście stawka jest wyższa.
A jak pani podchodzi do tych ludzi i rozmawia w różnych miejscach, to w czym najtrudniej ich przekonać? Do czegoś konkretnego, do czegoś konkretnego z tego waszego przesłania, czy w ogóle do tego, żeby poszli, pofatygowali się i głosowali?
Bardzo zależy, bo oczywiście jest cały czas tak jak było kilka miesięcy temu, jest całkiem spora grupa ludzi, która reaguje na nas wrogością, po prostu wrogością. Oni zostali do tego przygotowani.
Zimną wrogością czy głośną wrogością?
Różnie, różnie to bywa. Zdarzają się też sytuacje takie, no, które nie powinny się zdarzyć w normalnym kraju, tak? No, jeden z moich wolontariuszy został na przykład opluty przez jednego z panów, który ewidentnie nie był naszym zwolennikiem. Natomiast ja się skupiam na tym, żeby rozmawiać, najwięcej czasu poświęcić na rozmowę z młodymi ludźmi.
Głównie z młodymi kobietami tak się akurat zdarza, że one z jakąś większą chęcią taką rozmowę podejmują. Czyli rozmawiamy o prawach kobiet i o tym, jak są dramatycznie zagrożone, jeśli PiS miałby rządzić. I rozmawiamy o klimacie. To jest niesamowite, że nie, rozmawiamy o zmianie klimatycznej, o katastrofie klimatycznej.
Znaczy nie o klimacie w Polsce.
I muszę powiedzieć, że nawet w tych niewielkich miastach to jest coś, co młodych ludzi rusza. Więc to jest jakaś nadzieja.
A teraz odwołuję się do pani doświadczenia polityka, który prowadzi którąś tam kampanię parlamentarną. Jakby pani, że tak powiem, nastrój nosem wyczuwała, to jakiej frekwencji by się pani spodziewała?
Myślę, że będzie większa nawet niż w wyborach do Parlamentu Europejskiego. Myślę, że być może będziemy mieli do czynienia z rekordową frekwencją.
A na pani nosa w tych wyborach wyższa frekwencja kogo będzie faworyzować?
Pytanie... No więc to jest pytanie, kto się bardziej zmobilizuje. Wydaje mi się,
A jak pani wyczuwa stan mobilizacji po stronie, powiedzmy, liberalno-opozycyjno-demokratycznej?
nie będę niczego w tej chwili prognozowała, dlatego że my wszyscy pomyliliśmy się przecież w prognozach wtedy, kiedy były wybory do Parlamentu Europejskiego.
A jak czyta pani najnowsze sondaże, to myśli sobie, ten nos polityczny, mówi pani bardziej te, bardziej te, czy to wszystko jest, przepraszam, papier? Załóżmy, że one są wydrukowane.
Myślę sobie, że wszystko się zweryfikuje jednak dopiero wtedy, kiedy rzeczywiście pójdą ludzie do urn wyborczych. Nie mam dużego zaufania do sondaży, więc z dużym sceptycyzmem. Natomiast cały czas uważam, że jest o co walczyć. Jest 5 dni nieprawdopodobnie intensywnej pracy i musimy ją wykonać.
Czy uważa pani, że jest scenariusz, w którym partia rządząca zdobywa wynik z piątką na początku?
Nie, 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 nie sądzę. Naprawdę uważam, że to jest...
Bo wtedy otarlibyśmy się o rozstrzygnięcie wyborów prezydenckich, ponieważ prezydentura w jakimś sensie straciłaby swoją wagę, gdyby większość pisowska miała moc obalania weta.
Obalanie weta to jest jedna kwestia, druga kwestia to jest też konstytucja, ale ewentualna zmiana konstytucji. Szczerze mówiąc, nie wierzę w to, żeby taki wynik... W ogóle uważam, że to jest dramatycznie mało prawdopodobny scenariusz.
Czy opozycja walczy o zwycięstwo, czy o to, żeby jak najmniej przegrać?
My zdecydowanie walczymy o to, żeby wygrać jako cała strona opozycyjna. Zdaję sobie sprawę z tego, że my jako Koalicja Obywatelska pewnie nie zdobędziemy największego wyniku w tych wyborach, ale jako cała strona opozycyjna możemy te wybory wygrać. To cały czas jest w zasięgu i cały czas się może zdarzyć.
Wieczór wyborczy w Lublinie czy w Warszawie?
W Lublinie.
Bo tam będzie mogła pani świętować swoje zwycięstwo, a tu niekoniecznie wasze zwycięstwo?
Nie, dlatego, że trzeba być z ludźmi, którzy pracowali na rzecz też mojej kampanii. Przecież to jest zawsze cała grupa wolontariuszy, cała grupa ludzi, którzy w jakiś sposób są włączeni, więc po prostu trzeba ich zaprosić na ten wieczór, trzeba z nimi być. I to jest zresztą bardzo przyjemny element, no jeszcze nadal kampanii <laughs> wyborczej.
To jak rozumiem, za chwilę w drogę?
Tak, oczywiście. Wsiadam do samochodu i wracam do siebie, do Lublina.